No witam Was bardzo, ale to bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ważna informacja. Kanały współpracujące ze mną zaczę-, zaczęły mieć problemy. To było bardziej niż pewne, ale ucinane są ostro zasięgi. O dziwo mi nie. Ja robię nawet większe niż miałem. Ale moje dzieciaczki, Rafałek i Kasia, mają przejebane w algorytmach. Nie wiem, co się dzieje, nie potrafię za bardzo im pomóc, ale pomysł na to jest jeden. Jeden właściwy. Dawajcie suby, dawajcie łapki i jebcie jak najwięcej komentarzy pod każdym odcinkiem. Każde wasze wejście na film powinno zaczynać się od łapki, potem napisaniu komentarza, nawet beznadziejnego w stylu sprzedam pralkę, albo mam widły, albo spierdoliłem chińską zupkę. To jest nieważne, co napiszecie. Ważne, żeby cokolwiek napisać, żeby się odezwać w komentarzach. Wtedy z automatu yy, algorytmy YouTube'a przy, przybijają pionę kanałowi i z automatu zostaje wykopany. Tak mniej więcej zostaje przekop-, albo i przekopany, tak jak ja na policji ostatnio. Akurat to z tego tutaj kurwidołka dworca centralnego. Zostałem pobity w środku. Co, żeby było śmieszniejsze, podczas interwencji dziennikarskiej, więc będą grube zarzuty. Już prokuraturę powiadomiłem o tym fakcie, bo robiłem reportaż dla jednej z gazet. W każdym razie będzie się działo, tylko to trochę potrwa. Ale będzie zabawa. Tym razem będzie kurwa zabawa jak chuj. O Jezu, jakie mam wory pod oczami. No w każdym razie nie śpię, bo wiadomo. Za dużo kokainy kupiłem, więc trzeba to jakoś przepuścić przez, przez kindybał. A takiej przepustowości nie mam, żeby dwa kilo przepuścić. <laughs> Oczywiście żartuję, nie, nie. Nie, nic nie biorę. Ja i bez prochów jestem pojebany. Nie wiem, co chciałbym wam jeszcze przekazać. Aha, pan M M M, czyli Markus M, znany też jako yy, rycerz Jedi, <laughs> staje z, po raz drugi ze mną yy, do Pepsi Challenge we wrocławskim sądzie. Niedługo prawdopodobnie będę musiał się pojawić we Wrocławiu, więc yy, osoby z okolic są jak najbardziej zaproszone na rozprawę, albo jako kibice, albo pod salę, żeby się troszkę pośmiać. Jak chcecie zobaczyć, jak wygląda rycerz Jedi, to macie taką szansę. No a po to idziemy gdzieś na browara.
Chuj wie, jak może dużo osób się zdeklaruje, to może nawet Rafał przyjedzie, bo Rafał jest, wiadomo, yy, ze Śląska. Tylko, nie, tylko z tego prawilnego. <laughs> Nie, nie wrocławskiego. Nie, to jest Górny Śląsk i, do, i Śląsk, tak? No to nie z Górnego, tylko ze Śląska jest. Hmm. Nie wiem, co miałbym jeszcze wam powiedzieć. No chyba tyle. Tyle badyla. No chyba jeszcze wam powiem tylko tyle, że jak Rafał przyjechał, to pierwszy raz zobaczyliśmy się o tutaj. Hmm. W Hard Rocku. Chlaliśmy. Oczywiście to był pomysł bez pomysłu, bo tam jest kurwa piwo tak drogie, że kupując jedno, czujesz się jakbyś jebnął czteropak. No ale trudno, no. Nie było pomysłu. Był dzień taki, że... Zresztą Rafał jeszcze miał z godzinę czy półtorej, był w Warszawie, potem miał pociąg, więc trzeba było, że tak powiem, wypić coś na szybcika, pogadać i, i spierdalać, jak to mówimy. Powiedzieć sobie nara, a na nara to się ze stolicy spierdala. Co by tu jeszcze powiedzieć? Ja akurat idę zobaczyć, czy moje doniesienia do Wydziału Wewnętrznego robią, robią dalej y, odpowiedni klimat, czyli idę sprawdzić, czy dalej policja śpi y, w drodze na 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 mm. w drodze na metro, tak? Bo tam stacjonują i łapią ludzi bez maseczek. Dobra, to taki, taki mamy tu, taki mamy klimat w stolicy, niestety. Bezduszne kurestwo, nic więcej. Yo, motherfuckers. Tak jak nigdy nie widzicie mojego ryja, tak teraz się tak naoglądacie, że się pożygacie. <laughs> Niestety jak zwykle w maseczce, bo jestem cały porozbijany. A moje fanki, nie chcę, żeby moje fanki widziały mój porozbijany ryj przez policję. No i przez treningi, tak? Bo ja się na treningach nie oszczędzam. Napierdalam aż, aż mnie albo kogoś wyniosą z ringu. A że ćwiczę teraz <laughs> dość ostro, nie tylko boks, ale i mieszane sztuki walki, coś jak K S W, zmieszane systemu, to możecie, możecie sobie wyobrazić, co ja pod tą maseczką mam. Jeden wielki kurwa siniak i krwiak. <clears throat> Może sobie popatrzcie na widok z drugiej strony. Kuźwa, jak to odwrócić? Fuck, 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 fuck. No to chyba... Chyba zrobiłem zdjęcia zamiast odwrócić. Nie wiem, ten telefon jest lekko, lekko jebnięty, więc... Dobra, to nagrywamy dalej moją brzydką mordę. Ewentualnie możecie poglądać, co jest z boku. Jeśli macie zboczone myśli. Mam nadzieję, że z czasem będzie więcej takich odcineczków, w którym coś tam będę ględził. Dzisiaj to tak trochę przypołowo, bez, bez tematu. No tak znaczy z tematem, bo najważniejsze jest to, żeby wykopać yy, kanał Rafała z podziemi. Bo się, bo się chłopak zakopał. Więc jeszcze raz apeluję, łapki w górę albo w dół, jak są słabe odcinki. No i komentarz. No i cały czas nie powtarzać tego samego komentarza pod każdym filmem, na przykład, nie wiem, K D S na przykład. Bo algorytm, algorytm jak wykrywa, że cały czas ktoś pisze to samo i to jest taki sztuczny spam, to z automatu wyrzuca te, te komentarze, one się nie pojawiają, dlatego yy, ostatnio wygląda to tak, jakby była ostra cenzura na YouTube. O kurde, uff, śniadanie mi się odbiło. Nie jedźcie McDonalda na śniadanie, bo no bo będziecie chodzić tak jak ja. Z maseczką, żeby kogoś nie obrzygać. No i już, współpraca z McDonaldem poszła się pierdolić. <laughs> No ale coś tam. Nie będę reklamował jedzenia dla psów.
Odbiję sobie <laughs> współpracą z innymi markami. Uff. Na przykład z Burger Kingiem. <laughs> Jakby to była jakaś kurwa różnica. O, buduję jakąś scenkę. Czekaj, gdzie to jest? Kuźwa. Dobra, zaraz sprawdzimy, czy policja ubrała piżamki i czy ładnie śpią, bo oni tutaj sobie lubią spać. Niedaleko. Zaraz zobaczymy, czy są nasze śpiochy. Nie ma. No proszę. Zmarzli, poszli do domu. Nie ma łachudry. Zazwyczaj to stoją o tutaj. Autem i śpią tak, że krapią jeden przez drugiego. No to ich nagrałem i wysłałem do komendy głównej, do B S W. Już kurwa nie ma spania. Zazwyczaj całą noc trzeba stać teraz. <laughs> Kurwa, jakby wiedzieli, że to ja, to jak pójdę na komisara, to mi kurwa łeb porozbijają znowu. Ale trudno. To się wytnie, jak to mówią. Dobrze, ze stolicy dla Państwa mówił nic nieznaczący cham z Podkarpacia. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.